Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na prosty przecier pomidorowy jako baza do zup, sosów czy innych dań. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, Pani Lucyno, że smakowały Pani bułeczki orkieszowe ze śmietaną. Do przecieru pomidorowego będą nam potrzebne pomidory, duży garnek, sól i pieprz. I to tylko te trzy składniki, bo garnek już jest jako element dodatkowy. Pomidory należy wcześniej porządnie umyć, obejrzeć, czy nie mają jakichś plamek, oznak pleśni i teraz te pomidory będziemy kroić na mniejsze kawałki i wrzucać tutaj do garnka. A ja Was zapraszam do zrobienia właśnie z takiego przecieru pysznej pomidorowej zupy. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Zapomniałam o jeszcze jednym ważnym składniku, dodatku, czyli słoiki, w które zapakujemy ten przecier. Słoiki należy wcześniej umyć i wyparzyć.
Jak jesteś taka precyzyjna, to zapomniałaś o nożu jeszcze.
A nóż to też potrzebny, więc bierzemy i kroimy na mniejsze kawałki. Pomidory już pokrojone. Zapomniałam tylko dodać, że podczas krojenia usuwamy te twarde końcówki, twarde ogonki. Włączamy teraz kuchenkę, przykrywamy i na wolnym ogniu gotujemy od momentu właśnie jak się zacznie całość gotować, to tak z siedemdziesiąt osiemdziesiąt minut. Pierwsze pół godziny gotujemy pod przykryciem, a drugie odkrywamy, żeby ten nadmiar płynu częściowo odparował. I widzimy się w trakcie mieszania, gotowania. Jesień to czas na różne przetwory i zachęcam Was do zrobienia papryki marynowanej. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Pół godziny minęło, zdejmujemy pokrywkę i teraz gotujemy bez przykrycia czterdzieści do pięćdziesięciu minut i wsypujemy sól i pieprz. Na dwa kilogramy soli potrzebujemy płaską łyżkę soli. Na dwa kilogramy pomidorów potrzebujemy płaską łyżkę soli. Łyżki są niestety różne, więc dziesięć gram soli na dwa kilogramy pomidorów. Oczywiście, jeśli chcemy, możemy dodać więcej. To jest taka ilość, która spowoduje, że nasz przecier się nie popsuje. I teraz tą sól i pół łyżeczki pieprzu wsypujemy tutaj, zamieszamy i na wolnym ogniu gotujemy kolejne czterdzieści do pięćdziesięciu minut. Przykrywam po to, żeby kuchnia nie była cała w pomidorach. I widzimy się, jak już te czterdzieści, około pięćdziesiąt minut minie. pięćdziesiąt minut już minęło, pomidory się rozpadły i właśnie do tego momentu gotujemy, żeby one się rozpadły. I teraz wlewamy do czystych, umytych, wyparzonych słoików. A u nas dzisiaj dzień pomidorowy, bo oprócz przecieru mamy jeszcze na obiad zupę pomidorową. I przepis znajdziecie również na naszym kanale. Przecier, który nalewamy, ma cały czas delikatnie się gotować i po wlaniu wycieramy brzegi i górę tutaj rant słoika, żeby były suche i suchą pokrywką mocno zakręcamy. Pomidory wlane do słoików zakręcone i jeśli chcemy je przechowywać dłużej, czyli spożywać w zimę czy też na wiosnę, to musimy jeszcze te słoiki zapasteryzować. Czyli po prostu wkładamy do garnka, wykładamy najpierw garnek jakąś szmatką, ustawiamy tak, żeby słoiki nie dotykały jeden drugiego. Do trzy czwarte słoika wlewamy wodę i od zagotowania gotujemy dwadzieścia minut.
czyli pasteryzujemy dwadzieścia minut. Oczywiście, jeżeli słoiki są właśnie ciepłe, to również woda musi być wlana ciepła. Jeśli są zimne, to wlewamy wodę zimną. Jeśli spożywa, będziemy to spożywać w ciągu, nie wiem, dwóch tygodni, miesiąca, to nie musimy tych słoików gotować. Wystarczy je tylko odwrócić do góry dnem i zostawić do całkowitego wystudzenia i później wynieść w zimne miejsce, czy jeśli mamy miejsce w lodówce, to możemy trzymać w lodówce. Taki przecier, jeśli chcemy użyć, to później należy podgrzać, przetrzeć przez sitko i doprawić według własnego smaku, czyli możemy dodać czosnek, różne zioła. To już każdy dodaje to, co lubi. Dlatego mówię, że to jest przecier prosty, bo po prostu mało wkładamy pracy w wykonanie tego przecieru. Jeśli chcemy od razu na przykład później tylko otwierać słoik i bezpośrednio go używać do różnych potraw, zup, sosów, to po zagotowaniu właśnie musimy go przetrzeć. Ja nie przecieram, bo wolę później taki słoik bezpośrednio wlać na sitko i go przetrzeć do zupy, czy też do czego innego, do czego będę potrzebowała, niż teraz właśnie tracić czas na przecieranie. Ale to już każdy z Was wybierze odpowiednią dla siebie metodę. Jeśli wybierzecie metodę, że zanim zapakujecie do słoików i chcecie przetrzeć pomidory, to potrzebne nam jest właśnie takie sitko, przez które przecieramy. Później z powrotem ten przetarty przecier wkładamy do garnka i też na ciepło pakujemy do słoików. A jak przecierać pomidory, zobaczycie w filmie, jak zrobić zupę pomidorową ze świeżych pomidorów. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia.
Dobrze.
Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia powideł i kapusty kiszonej. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!